Nie nagrałem tego, ale ostatnio udało mi się jakimś cudem odkręcić te koronki od ABS, urwawszy tylko jedną śrubkę, ale pomysł był taki, że być może odkręcając je uda się włożyć tam osłony tarcz i może i by się nawet udało, ale no cóż, prawdopodobieństwo, że będę chciał mieć działający ABS w tym aucie, oceniam na minus 300%, zresztą z tyłu też nie mam tych koronek, więc decyzja jest, żeby je po prostu uciąć, bo no nie da ich się zdjąć, nie wyjmując piasty, co za tym idzie, nie rozwalając łożyska. Łatwo poszło. Może się jeszcze da złożyć. Tak nie wyglądając zbyt zachęcająco. No i to jest pytanie, <clears throat> czy to się uda. Jak to w ogóle ma iść? To w ogóle z tego auta. No nie pasuje. Ni chuja. No. Tak by to było.
No cóż, na pewno to jest lewa, więc chyba musi tak być. No bo tu jest otwór na czujnik ABS-u. Nie ma za bardzo innej opcji. Tylko czy to ma jakikolwiek sens? Na pewno trzeba będzie zwrócić zwrotnicę. No ale pytanie, co będzie, jak ja tu tarczę w ogóle założę? No, obawiałem się, że te osłony mogą nie pasować, ale pasują. To rozumiem. Myślę, że raz coś poszło dobrze. Dobra. Teraz trzeba przeciąć z drugiej strony. Sobie złapię na dwie śrubki, żeby mi to nie latało. Chociaż może i na jedną. Jak już coś robić, to byle jak. Elegancko idzie na jedną noc, pierdol. Good enough. No oczywiście zapomniałem rękawiczek. Ale co tam? No i myk. Ile tu się da wyczyścić, no ale trochę się powinno dać.
A, nic dziwnego, że te osłony nie chciały pasować. Jak tu są takie złogi. O kurwa, idę po maseczkę. Taka niby premium antysmogowa. Za darmo była. Że niby jak. Na pewno będzie lepiej działać, jak ją wypalcuję brudnymi łapami. Z drugiej strony trzeba. Chuj, pierdolenie. Na co mi to było? Jest to możliwe? Przecież chuj wie. Nie no, chyba spoko. Zajebiście. Nie no, maska zajebista, przynajmniej działa. Aż kurwa. Niesamowite ile syfu. Ja pierdolę, ale syf. Dobra, wystarczy chyba. I druga strona. To wystarczy.
Starczy. Ale syf. Za to teraz powinny osłony fajnie wyjść. Na pewno lepiej niż wcześniej. No i teraz pasują. Elegancko, kurwa. Fabryka. Przegwintowane to wchodzi. Tu jeszcze trochę. Coś. No ty. Teraz tu jeszcze trzeba by było poprawić samą krawędź. A jest jeszcze taki paproch. No nie no, nówka, kurde. Powinno być. Trzeba przyznać, że całość jest trochę większa niż to, co zostało z tamtych. Ale coś mi tu nie funguje na dole. Chyba jeszcze muszę doczyścić. Tu mi się nie pokrywa otwór.
No, teraz będzie. Zajebisty klucz. Idealny. Dobra, osłony tarcz zamontowane. ABS zdemontowany. Chyba tyle musi wystarczyć na dzisiaj, ale jest do przodu. Nie jest źle.